Kupiłam sobie ostatnio wykrojniki z Craft and You. To są wykrojniki przeznaczone do D L-ek. No i się okazało, że oczywiście je kupiłam, ale nie pomyślałam, że mogą się nie zmieścić do małej maszynki. Ja mam maszynkę z Action i chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak sobie z tym problemem poradziłam. Będę wycinać na papierze dwieście pięćdziesiąt gram, także tutaj chcę sobie wyciąć taki pasujący kawałek papieru. Gdzieś tu. Jedną warstwę. O, i się zgadza. I teraz ten papier przyklejam sobie do brzegów za pomocą na przykład taśmy washi, tak żeby on mi się pod wpływem e, przekręcania tej maszynki po prostu nie poruszył. I przyklejam sobie brzegi właśnie taśmą washi. No i teraz e, płytka C, płytka A i płytka B. Kładę, układam wszystkie równo i, i staram się to przekręcić. No i co się okaże? Okaże się, że nie dokroiło mi brzegu jednego i nie dokroiło mi brzegu drugiego. Co zatem robię? Tutaj musi mi się to trzymać. Co zatem robię? Płytka A i C razem. Natomiast płytka B, która ma tutaj troszeczkę takie brzegi tutaj jakby sfrezowane, przesuwam. Tak, płytka B górna przesunięta. Natomiast dwie dolne razem. No i teraz jak zobaczycie, dokroiliśmy jeden brzeg, odwracamy i znowu tu mamy góra, dół razem, a płytkę B przesuwamy w stosunku do tego. Tak, żeby ono nam tą równą częścią po prostu przywierała do, do maszynki. No i roluje. Jeżeli macie wykrzywioną tą płytkę górną, to możliwe, że trzeba będzie po prostu albo jedną, albo drugą stroną spróbować po prostu to w maszynkę, to w maszynkę wciągnąć. Ok, wycięło się? Prawie się wycięło. Tutaj po prostu też bardzo przy brzegu to umieściłam. Starajcie się po prostu go umieścić jak najdalej brzegu. Dobra. No i jak zobaczycie, jeżeli powtórzycie to tak, czyli najpierw całość, później brzeg i później jeszcze jeden brzeg, to powinien Wam się pojawić wycięty, pięknie wycięty, docięty wzór. Jak widzicie, troszkę się trzeba namęczyć i po prostu e, trzykrotnie przez maszynkę to e, przejechać. Najpierw całość, później jeden brzeg, dru-, później drugi brzeg, ale serwetka na D L-kę jest gotowa.